Proszę Państwa, wśród polskich entuzjastów Majdanu i majdaniarzy na Ukrainie zapanowała konsternacja, bo oto okazało się, że nasi dotychczasowi ulubieńcy, to znaczy Kliczko i Arseniuk, właściwie nie kontrolują sytuacji. Tam tak naprawdę jedyną siłą, która tam nadaje ton i coraz bardziej jest to widoczne, są banderowcy. No i jakoś tam można było to ukrywać do pewnego czasu, dopóki jeden z tych przywódców prawdziwych nie dał głosu i powiedział, że Przemyśl powinien wrócić do <laughs> Ukrainy. No i w tym momencie zapanowała konsternacja, bo tego się nie spodziewali. To można oczywiście tam udawać demokratę i tak dalej, ale to już przestaje być zabawne. No i jak, jaka była reakcja? Otóż całe bęcwalstwo naszych umiłowanych przywódców, tych karierowiczów cholernych, wylazło na wierzch. Pan Paweł Zalewski, który jest chyba takim eurodeputowanym, a jednocześnie się zajmował sprawami zagranicznymi w różnych partiach zresztą, powiedział, że to jest rosyjska prowokacja. No, po prostu bęcwalstwo tych ludzi jest, przekracza wszelkie granice. Już nie mówię śmieszności, ale łajdactwa, bo cokolwiek by nie powiedzieć, to banderowcy nie są rosyjskim wynalazkiem. No tutaj już Rosji oskarżyć o to się nie da. Jeżeli już, no to prędzej naszą złotą panią, że ich tam po cichu ekscytuje. Ale nawet i bez tego banderowcy tak naprawdę są jedyną siłą polityczną poza oligarchami i poza tajniakami, która jest w stanie Ukrainę do czegokolwiek poderwać. Pokazało się, że właśnie tylko banderowcy mają organizację w terenie, na prowincji. Mają swoje komórki, mają swoich ludzi zdyscyplinowanych, którzy na rozkaz blokują drogi, zajmują administracyjne budynki i tak dalej, i tak dalej. Tymczasem bokser Kliczko to jest telewizyjna wydmuszka, on może jest popularny, ale z innych powodów. Natomiast tego rodzaju organizacji on nie ma. Podobnie Arseniuk, który po prostu fartuszkowym majątkiem przy Julii Tymoszenko się wspomógł. No i to jest taki facet, który musi pod czyjąś spódnicą przebywać, bo sam to są pokojowe pieski, mówiąc krótko, a banderowcy to są po prostu gończe psy. No i oni rzeczywiście, to się teraz okazało. Warto zwrócić uwagę, że, ale to konsternacja naszych umiłowanych przywódców to jest jedna sprawa, to tylko pokazuje całe bęcwalstwo i brak jakiegokolwiek szerszej myśli politycznej. Natomiast warto zwrócić uwagę, że właśnie pod naciskiem banderowców opozycja odrzuciła wszystkie właściwie pojednawcze gesty prezydenta Janukowicza, który nawet zmusił, no, prezydenta Janukowicza, oligarchów oczywiście, Rinata Achmietowa i innych, oni tak nakręcili parlament ukraiński, tym razem w drugą stronę. Jak przed tygodniem uchwalił te surowe prawa, to teraz równie skwapliwie je anulował, z wyjątkiem pod jednym warunkiem, że trzeba opuścić, ci demonstranci powinni opuścić te budynki rządowe, które zajęli. No właśnie tego warunku banderowcy wykonać nie chcą, dlatego odrzucają nawet i, i ten gest. No i zobaczymy, co będzie dalej, bo wprawdzie prezydent Janukowicz jest na zwolnieniu lekarskim, bo się przeziębił. O, trudno, żeby się nie przeziębił w takiej sytuacji, ale dzisiaj rano wojsko oficjalnie wezwało go do ogłoszenia stanu wyjątkowego, żeby zapobiec, jak to nazwali, dezintegracji, możliwej dezintegracji państwa. Najwyraźniej już w ocenie wyższego dowództwa armii ukraińskiej takie niebezpieczeństwo się na horyzoncie pojawiło, o czym mówiłem od samego początku, że trwa przeciąganie Ukrainy. Jeśli jedni i drudzy mocniej pociągną, to, to państwo może tego nie wytrzymać i zostanie rozerwane, być może w atmosferze wojny domowej. Tymczasem, proszę Państwa, w naszym nieszczęśliwym kraju teraz no, czekamy po pierwsze na rozwój wypadków na Ukrainie. Widać wyraźnie, że Polska nie ma wpływu na rozwój tych wypadków, że jest po prostu tylko podskakuje, pokrzykuje, kibicuje, nie jest prawdziwym graczem na europejskiej scenie, tylko raczej takim upokarz- pełni upokarzającą rolę kibica polityki europejskiej. No ale to trudno, tak jest. Mamy państwo rozbrojone, mamy państwo słabe, kierowane przez bęcwałów, więc trudno, żeby było inaczej. Jeżeli nawet my to widzimy, no to tym bardziej wytrawni dyplomaci zagraniczni to widzą. No i Ukraińcy też to widzą, że trzeba się dogadywać z prawdziwymi graczami, a nie z jakimiś bęcwałami, którzy nic nie mają w polityce europejskiej do powiedzenia. Więc korzystając z tego, że nic na razie jesteśmy w takim stanie zawieszenia, nawet kibicować nie bardzo wiadomo komu teraz, bo banderowcem już nie wypada. No, Gazeta Wyborcza ratuje się pokazywaniem ofiar, jakie to brutalna tam milicja i tak dalej, no to zawsze można tam tę lukę wypełnić taką informacyjną, prawda, takimi rzewnymi opowieściami. No ale No, tymczasem tutaj zabrał głos pan generał Marek Dukaczewski, ostatni szef rozwiązanej wojskowych służb informacyjnych, których już nie ma, tak samo jak izraelskiej broni jądrowej i innych rzeczy, to, które się z niebytu tam gdzieś czasami wyłaniają, że po pierwsze, że powiedział, co powinno być miodem na moje serce skołatane, dlatego że potwierdza moją ulubioną teorię spiskową. Otóż on powiedział, że prezydent Prezio Aleksander Kwaśniewski i premier Leszek Miller nic konkretnego o tych tajnych więzieniach nie wiedzieli, tylko jakieś takie ogólne informacje o współpracy razwiedek amerykańskiej i tubylczej, w co ja chętnie wierzę, bo po cóż by razwiedka miała wtajemniczać Prezia i Leszka Millera w takie rzeczy? Po co jeszcze może zażądałby jakiejś działki z tych piętnastu milionów dolarów? <laughs> Za tak jak nie trzeba, jak nie wiedział, to i nie trzeba mu tam żadnej działki dawać. To oczywiście potwierdza moją ulubioną teorię spiskową, ale nie to było głównym przedmiotem, że tak powiem, terrory generała Dukaczewskiego, bo generał Dukaczewski dopiero teraz ujawnił, widocznie teraz już można takie rzeczy ujawniać, że w dwa tysiące czwartym roku groziła, groziły Polsce straszliwe zamachy Al-Kaidy. Al Kaida planowała te zamachy w pocie czoła, no i wojskowe służby informacyjne te zamachy udaremniły. Przypomina mi to y, operację Menora, podjętą przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego, w której nawet okazało się, że byłem figurantem tutaj w tej aferze, Waldemar Łysiak, Jerzy Robert Nowak i ja. Chodziło o to, że przed rocznicą powstania w getcie warszawskim tajniacy z A B W wykombinowali sobie, że grożą, grozi, grożą tutaj jakieś serie straszliwych zamachów przeciwko Żydom, właśnie nie bardzo wiadomo komu. No i rozumiem, że ja te zamachy miałbym tutaj przeprowadzać. No i dzięki energicznej akcji operacyjnej Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego żaden zamach się nie odbył, zostały udaremnione. No myślę, że niezłe premie tam poszły za taką tą, a to wszystko jeszcze jest inspirowane jedną taką historią z biblijnej księgi Jonasza ze Starego Testamentu. Otóż Jonasz na polecenie Pana Boga poszedł do Niniwy, żeby ostrzec tamtejszych Niniwiaków, że jak się, jak się dalej będą bisurmanić, to grozi im zagłada, miastu grozi zagłada.
No więc oni potraktowali ostrzeżenie Jonasza serio, przestali się bisurmanić, włożyli worek pokutny, no i zagłada została odwołana, prawda? Żadnej zagłady nie było, nic się nie stało, więc to dokładnie taki sam schemat, w ten sam schemat się wpisuje pan generał Dukaczewski tymi swoimi przechwałkami. Rozumiem, że te przechwałki o tym zamachu, który Al Kaida planowała, mają przesłonić wstydliwą sprawę piętnastu milionów dolarów, a jeszcze w dodatku trzysta tysięcy wzięli, naciągnęli C I A na trzysta tysięcy pod pretekstem zainstalowania kamer monitorujących w tej sali tor- torturanckiej. Otóż sprawdziłem w internecie, zestaw kamer monitorujących kosztuje tysiąc sto złotych, cztery kamery, więc nie, nieźle musieli nabajerować tych <laughs> Amerykanów, a tamci nawet nie zadali sobie trudu sprawdzenia, ile to kosztuje. Myślę, że te trzysta tysięcy dolarów to była taka ekstra jeszcze na papierosy i na prezerwatywy. Dostali, <laughs> żeby tam mieli jakieś rozrywki. No tajniakom też się coś od życia należy.
Jak pan się ustosunkuje do stosunków między Polską a Ukrainą, a zwłaszcza ten niewygodny temat rzezi wołyńskiej? No i oczywiście druga strona stawia opór, nie pozwala naszym historykom, żeby zbadać to do końca. My jakby ulegamy.
Wie pan, stosunek władz polskich, i to nie tylko tego rządu, ale i poprzedniego do Ukrainy, jest, no nie chciałbym używać tego słowa, ale takie brzydkie słowo mi przychodzi do głowy. To jest kurewstwo po prostu. To jest kurewstwo. Dlatego, że i to zresztą jest ilustracja tego, że nasze państwo nie funkcjonuje prawidłowo. Podam przykład, a potem przejdę do tego kurewstwa, a na razie ten przykład. Pan prezydent Komorowski miał złożyć wizytę oficjalną w Kijowie. Tego samego dnia, gdy on tam był i podlizywał się tym Ukraińcom w sposób no, obrzydliwy, Rada Najwyższa Ukrainy uchwaliła ustawę uznającą ukraińską powstańczą armię za bohaterów narodowych. Więc był to tak jak, było to tak, jakby panu prezydentowi Komorowskiemu ktoś napluł już nie na buty, tylko w twarz. I to pokazuje, że nasze państwo nie funkcjonuje prawidłowo, dlatego że zorientowanie się, jaka jest agenda prac legislacyjnych Rady Najwyższej w Kijowie, to nie jest tajemnica państwa, to wystarczy tylko kliknąć w internecie i to wszystko się wyświetla.
I ambasada, która właśnie po to tam jest, bez trudu by się zorientowała, że tego samego dnia, kiedy, w którym zaplanowana jest wizyta polskiego prezydenta, akurat taki pasztet, taka niespodzianka tam jest szykowana. Więc natychmiast powinna pójść depesza do kancelarii prezydenta i do Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Prośba o instrukcję. Jest taka i taka sprawa, co mamy robić? I odwrotna depesza powinna być taka: jeżeli Rada Najwyższa nie zdejmie tego z agendy, to prezydent odwołuje wizytę. O tak powinno być, tak funkcjonuje normalne państwo, ale to jest jakieś gówniarstwo. No i oczywiście, ponieważ uznane zostało, zresztą muszę powiedzieć tak, że w Stanach Zjednoczonych, jak się mogłem zorientować, i w Kanadzie zwłaszcza, lobby banderowskie jest bardzo silne, bo tam nie ma, w diasporze ukraińskiej nie ma innego kierunku politycznego niż ten. Jak byłem w Ottawie, to tam się spotkałem z prezesem Kongresu Polonii Kanadyjskiej. No i on tam był tak krytykowany za to, że tam z tymi Ukraińcami rozmowy prowadzi i tak dalej. I ja go zapytałem, czy tej ukraińskiej diasporze, tam się mieści w Toronto Światowy Związek Ukraińców, czy tam jest reprezentowany jakiś inny kierunek polityczny poza banderowskim? I on powiedział, nie tylko nie ma innego, ale gdyby się nawet pojawił, to by miał przechlapane, bo nie wiem, może by go nie zabili, ale w każdym <laughs> razie miałby ciężkie życie. Więc to zostało lobby banderowskie w Kanadzie i w Stanach Zjednoczonych jest na tyle silne, że patrzą przez palce na to, że głównym składnikiem w tej chwili tożsamości narodowej ukraińskiej jest właśnie to, jest banderyzm. Jest banderyzm. No to jest szalenie niebezpieczne dla Polski również i z tego powodu, o czym mało kto wie, że kiedy w dwa tysiące szóstym roku, w grudniu dwa tysiące szóstego roku Światowy Związek Ukraińców w Toronto wystosował do ówczesnego prezydenta Juszczenki taką odezwę, żeby rok dwa tysiące siódmy uczynił rokiem obchodów operacji Wisła, uroczystych obchodów rocznicy operacji Wisła. To była rocznica tam tej rozprawienia się z łupa i tak dalej. I, żeby, i szczególnie, żeby te obchody nasilić, to jest strona ukraińska, żeby nasiliła, prezydent Juszczenko, na ukraińskim terytorium etnicznym. Tak tam było napisane, cytuję dosłownie.
Co przez to rozumieli autorzy tej odezwy? Województwo podkarpackie, część województwa małopolskiego mniej więcej do Nowego Sącza i część województwa lubelskiego. Więc ba, ba, banderowcy mają wobec Polski y, roszczenia terytorialne. Roszczenia terytorialne, które specjalnie nawet nie ukrywają. I gdyby o Polsk- nasi przywódcy jakoś dbali o polskie interesy, to jeszcze przed pomarańczową rewolucją, kiedy doszedł do władzy prezydent Juszczenko i Julia Tymoszenko, przed pomarańczową rewolucją powinien pojechać ktoś z Ministerstwa Spraw Zagranicznych do Waszyngtonu, do Departamentu Stanu, do tego dyrektora do spraw Europy i powiedzieć jemu tak. Wiemy, że będziecie robić na Ukrainie pomarańczową rewolucję. Bardzo nam się to podoba. Wszystko powiedzcie, co mamy zrobić od strony tam wojskowej, wywiadowczej, finansowej, propagandowej. To wszystko zrobimy. Tylko jeden warunek z naszej strony, że siłą napędową tej rewolucji nie będą banderowcy. Bo jeżeli będą banderowcy, to zamkniemy granice, wszystkich wyłapiemy i wsadzimy Putinowi w pociąg prosto na Kamczatkę. I żeby była jasność, że Polska pewnych rzeczy nie zrobi, nawet jeżeli będzie to prosił nas o to nasz sojusznik. Nie popełni harakiri tylko dlatego, żeby zrobić przyjemność jakimś tam urzędnikom Departamentu Stanu. Ale nikt tego nie zrobił. Przeciwnie, wszyscy pojechali tam na ten Majdan i tam wznosili kabotyńskie okrzyki. Oczywiście Polska, polskie interesy są bardzo źle reprezentowane. Bardzo źle. I konkluzja jest taka. Jaki jest strategiczny interes Polski, jeśli chodzi o Ukrainę? Dobrze, jeżeli jest Ukraina niepodległa i w dodatku skonfliktowana z Rosją, no to mamy. Ale nie mocarstwowa. Nie mocarstwowa. No i tyle. I tylko o to powinniśmy dbać, żeby...
Uważa pan, jakby urosła w siłę jako państwo mocarstwowe,
Nie, na szczęście, o to jakby urosła w siłę jako...
to w Polsce nie posłużyliby jako piąta kolumna?
Proszę pana, nawet i bez tego, nawet i bez tego może się to odbyć. To jest najgorsza wizja, jaka może się ziścić. I to nawet nie dlatego, że Ukraina tam uzyska tam mocarstwową pozycję. Nie, nie. Mamy około trzech milionów Ukraińców w Polsce. Jak przypuszczam, to większość tych ludzi nie ma wobec Polski żadnych złych zamiarów. Ale trzeba z góry założyć, że pół procenta tej liczby, może nawet jeden, może być i prawdopodobnie jest zadaniowany wywiadowczo albo nawet dywersyjnie i to niekoniecznie przez służby ukraińskie, tylko na przykład przez niemiecką B N D. Gdyby Niemcy chcieli nam, nas tam doprowadzić do porządku, a są takie możliwości, również prawne, ustawa numer tysiąc sześćdziesiąt sześć, to nic prostszego. Ja, dlaczego ja wpadłem na ten pomysł? Otóż będąc w dwa tysiące szesnastym roku na Podkarpaciu, dowiedziałem się ze źródeł wiarygodnych, że prowadzony jest bardzo duży przemyt broni z Ukrainy do Polski. No, ktoś musi być odbiorcą tej broni. No i taką wisienką na torcie było w, w kwietniu ubiegłego roku zatrzymanie dwóch dziewczyn Ukrainek na przejściu granicznym w Dorohusku, jak pod pretekstem, że to są elementy hydrauliczne, wiozły działo. Działo trzydziestomilimetrowe o szybkostrzelności trzech tysięcy pocisków na minutę. Komu potrzebna jest taka broń? Przecież nie do napadów na banki. I przypuszczam, przypuszczam, bo tu pan minister Macierewicz mi się nie zwierza niestety, że minister Macierewicz, bo co to za sztuka dla sprawnego wywiadu, a niemiecki wywiad jest sprawny, urządzić tutaj wołynkę, nakazać tym ludziom, no to słuchajcie, powtórzcie tu wołynkę. I wtedy by zaistniały, i przypuszczam, że na tę okoliczność pan minister Macierewicz utworzył te bataliony obrony terytorialnej. On tam opowiadał, że to na Putina, tam ani przez chwilę w to nie wierzyłem, dlatego że no wystarczy porównać uzbrojenie tych batalionów. Nie, już nie mówię z uzbrojeniem specnazu, ale ogólnowojskowych takich formacji rosyjskich, to widać by było, że one nie byłyby w stanie tam wytrzymać nawet dziesięciu minut. Natomiast spacyfikować taką wołynkę to już by mogły. To już by, przypuszczam, że to w tym celu, w tym celu to robił.
Paru kolegów w Lublinie i przekazali mi, że...
Bezpieczeństwa, no to zrobi się niebezpiecznie. No, to moim zdaniem, tak, proszę.
I, os- I ostatnie pytanie. Czy będzie pan uczestniczył w Marszu Niepodległości jedenastego listopada?
Nie, dlatego że akurat od lat jedenastego listopada jest, odbywa się uroczystość wręczenia Nagrody Literackiej imienia Józefa Mickiewicza. Jestem sekretarzem kapituły, więc po prostu jestem tam zajęty przy sprawach organizacyjnych i nie mogę, że tak powiem, dokonać bilokacji, to znaczy być w jednych, różnych miejscach jednocześnie.